Otwieranie paczek z Lego od Amuzi. Dzień siódmy. To już tydzień za nami. Wow, ale minęło. Dobra, weźmy tego. No, tutaj nie mamy takiego full full. No, nie tak dużo. Co my mamy tu ciekawego? Ty, no nie wiem, no wszystko już widziałem. Wszystko już widziałem, tu nie ma nic nowego. Okej, zauważyłem całkiem sporo różnych tajli. Zobaczcie, sporo tego jest. Trochę mamy jumperów, tutaj, tutaj. Znajdźmy coś ciekawego. Co jest ciekawego tutaj? Są też okrągłe tajle, takie w kształcie koła. O! Krzesła. Zobacz, krzesła. Nie widziałem jeszcze krzeseł. Znaczy były krzesła, ale nie gadałem o nich szczególnie. Bary już były, anteny już były. O, takie, zobacz, małe piramidki. To są takie slopy piramidkowe. One są bardzo fajne, robi się z nich takie różne kolczaste wykończenia można zrobić. Albo wbudować w mikroskali i po prostu robić malutkie piramidy. Dobra, jeszcze jedna ciekawa rzecz. O, aha, znalazłem. Odnóża pająka. Albo jak kto woli, uschnięte gałęzie. O, są też przezroczyste tajle w paczkach z tajlami. Czerwone i też inne kolory. A to są cheesy. Ogólnie jakiś czas temu dowiedziałem się, że w Polsce mówi się serki. Zobaczcie, sporo jest tych zaokrąglonych tajli. Tutaj mamy na przykład takie szare, a z nich można robić bardzo ładne takie kamienne ścieżki. A tutaj mamy tajle 2 na 2. Minecraft. Dużo okrągłych brików. Wcześniej też się pojawiały, ale tutaj jest pokaźna ilość. O, jakie duże szare tajle. Do robienia chodnika na przykład. Ależ duża paka pełna tajli 1 na 2 brązowych. Przecież to wygląda jak czekoladka. Dobra, posegregujmy to, zobaczmy, jak to będzie wyglądało, jak sobie podzielimy na typy, bo mi się wydaje, że przede wszystkim dużo tajli, dużo będzie jakichś jumperów, plate'ów. Tak dużo tajli to jeszcze nie było. To chcę zobaczyć w jednym miejscu je wszystkie. No to posegregujmy. No to co tu mamy ostatecznie? Tajli, tak jak myślałem, zebrało się dużo. Cały taki pojemnik. Niesamowicie satysfakcjonujące. Trochę wedge'y się zebrało, ale nie jakoś imponująco dużo. Trochę też bracketów. Mamy dużo klipów, dużo jumperów. Czy dużo? No trochę jumperów. Pojawiło się troszeczkę takich barów, pojawiły się plejty z dziwactwami, takie z szyną, takie z ząbkami. Też grille, kratki, no takie o właśnie. Mamy też małe slopy, serki i tutaj sporo różności, które do niczego innego w tej paczce nie pasowały i jakoś przypadkiem się tu znalazły. Ale przez te tile to paczka wydaje się jedna z lepszych, naprawdę. No to co? Ciąg dalszy jutro.